Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o kurach, które moim zdaniem są najmniej odporne na warunki atmosferyczne. Powiem Wam, jaki moim zdaniem warto unikać ras drobiu, szczególnie kiedy zaczynacie swoją przygodę i nie macie po prostu dobrych tych warunków, szczególnie zimą, kiedy kury dużo czasu spędzają w kurniku, kiedy potrzebują no, w miarę tego ciepła, dość dużo ilości e, światła i tak dalej, co wpływa, słuchajcie, na to, że ta odporność u niektórych ras jest słabsza. Także zapraszam do oglądania i oczywiście prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby ten odcinek się niósł, żeby jak najwięcej ludzi go zobaczyło, żeby po prostu jak największej ilości ludzi pomógł. E, Moi drodzy, jeżeli chodzi o rasy drobiu, które są najmniej odporne, to są rasy kur, niestety lub stety, może ktoś się domyśla, tak zwanych krzyżówek. Najczęściej to są rasy kur, które kupujemy na fermie, ponieważ to się, słuchajcie, charakteryzuje tym, że jeżeli kupujemy z jakiejś odchowalni, gdzie ludzie mają parę tysięcy kur, to czasami zdarza się tak, że puszczają je na wybieg, te kurki są od małego tam u nich i po prostu im jest łatwiej się przystosować. Natomiast jeżeli kupujemy kury, słuchajcie, z jakiejś wielkiej fermy, wylęgarni, gdzie tych kur jest w tysiącach, one nie zawsze, jeżeli chodzi o samą w sobie kurę, to nie jest bardzo dobry materiał genetyczny i to powoduje, że te kury dobrze sobie radzą w warunkach tak zwanych bardzo dobrych, czyli jeżeli mają dostęp cały czas do, w warunkach bardzo dobrych dla tak zwanego tego ekosystemu, ponieważ jeżeli puścimy je na taki wybieg i do takiego kurnika, to one się będą czuły tak jakby jak w dżungli, ponieważ one nigdy nie widziały światła naturalnego, nigdy nie jadły normalnego zboża, warzyw, nie chodziły tak po podwórku i po prostu dla nich to jest dziwne. Cały czas siedziały w kurniku, czy to w klatce, czy na, w jakimś chowie ściółkowym, cały czas wszystko było sztucznie podawane, ona miała tylko tam jakiś obszar, w którym chodziła i po prostu była cały czas zamknięta w domu. To tak samo jakby nas, słuchajcie, teraz zamknął i nie pozwolił nam wychodzić od małego, a potem gdzieś nas wpuścił właśnie, byśmy gdzieś wyjechali i mielibyśmy sobie poradzić. Też byłoby to bardzo trudne, tak samo jest u kur. Także ja tych wszystkich ras, słuchajcie, krzyżówek, które są z bardzo dużych ferm, po prostu starałbym się unikać. Tu nie chodzi o konkretne rasy, bo tych ras jest dużo. To może być, słuchajcie, nawet jakaś messa, tetra, cokolwiek. Tych ras jest sporo, dlatego tak ważne jest, żebyście zwracali uwagę na to, jakie kury kupujecie, gdzie te kury kupujecie i skąd ten człowiek te kury bierze od was, ponieważ może okazać się, że po prostu kupicie kury od faceta, który właśnie na jakiejś tam fermie, z jakiejś tam fermy kupuje, potem sobie kupuje za trzydzieści, sprzedaje za czterdzieści i okaże się, że nie macie w ogóle kontaktu do człowieka, a po tygodniu kury wam padły, wy nie wiecie dlaczego, a powodem było właśnie to, że kupiliście kury, które w żaden sposób nie były w stanie się przyzwyczaić, a co gorsza, kupiliście kury zimą, kiedy ja mówię z reguły, żeby właśnie wtedy kur nie kupować, bo kura potrzebuje te, tego czasu trochę, żeby się po prostu przystosować do odpowiednich warunków, czyli trzeba kurze zapewnić Odpowiednie warunki w postaci po pierwsze odpowiedniego oświetlenia, temperatury, nie stresować jej, żeby ona się przyzwyczaiła. Jeżeli kupujemy kury zimą, jeszcze nie mamy warunków odpowiednich, a wcześniej była trzymana w fermie, w kurniku, gdzie temperatura była średnio dwadzieścia parę stopni, nie było takiego oświetlenia, nie padał deszcz, po prostu nie wiało, to tym kurom będzie bardzo trudno się przyzwyczaić i mogą wam paść. Dlatego ja uczulam, żebyście przede wszystkim zwracali uwagę, jaki drób kupujecie, od kogo ten drób kupujecie, żeby potem nie wpaść na jakąś minę, bo szkoda by było właśnie waszych ciężko zarobionych pieniędzy, o to co wam zawsze mówię. Także zwracajcie na to uwagę. Więc jeżeli chodzi o te rasy, to są najczęściej, słuchajcie, rasy z wielkich ferm i tutaj nie ma reguły, jakie to będą rasy. Oczywiście jakieś rasy polskie, typu zielononóżka, żółtonóżka, są to rasy kur, które raczej nie będą na takich dużych fermach, bo na dużych fermach są zupełnie inne rasy, tak zwane te rasy towarowe, więc jeżeli macie do czynienia z, nie wiem, właśnie z zielononóżką, z żółtonóżką, czy z jakąś rasą rodzimą polską, to raczej macie tam tą powiedzmy osiemdziesiąt procent pewności, czy dziewięćdziesiąt procent, że ta kura nie była y, trzymana na dużej fermie. Y, natomiast y, poza tym, jeżeli kupujecie, to warto by było wcześniej porozmawiać z kimś, kto się trochę na tym zna, jeżeli wy się nie znacie albo nie wiecie, jak kury kupować. I przede wszystkim podstawowe są te odcinki, nie mówię, że u mnie, ale u kogoś po prostu obejrzeć, żebyście wiedzieli, na co zwracać uwagę, wybierając drób, żeby nie kupić kury chorej, kury starej, no i kury, kupić kurę właśnie w miarę odporną, żeby wiedzieć, czym to się je. Do końca też tego nie sprawdzimy, ale jakieś tam, słuchajcie, no cień zaufania musimy mieć, a lepiej to będzie wyglądało, jeżeli faktycznie zapytamy, przynajmniej sami sobie później nie będziemy pluli w brodę, że kupiliśmy coś, co jest po prostu później no nietrwałe w żaden sposób. Także tutaj radziłbym, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś planuje swoją przygodę zacząć, albo już nawet nie zaczął, tylko już jakiś czas działa, to po prostu, żeby takie rzeczy weryfikował. Jest coraz więcej oszustów, yy, kłamców ze względu na to, że po prostu no, yy, idzie na tym zarobić, tak to nazwijmy, a jeżeli nawet nie jakoś dużo, no to ktoś tam zawsze jakieś pieniądze od was wyciągnie. Często ci ludzie, którzy sprzedają, nie mają żadnych wizytówek. Oczywiście, jeżeli kupujecie z wielkiej fermy, to wtedy możecie iść do człowieka, który ma dużą fermę i powiedzieć, że proszę pana, coś tam, coś tam, no ale przecież nie ma żadnej gwarancji na kurę, jakkolwiek to brzmi, tylko po prostu kupujemy zwierzę, no i w jakiś sposób musimy zaufać, a to, że się u nas nie, nie utrzymało, no to trudno, nikogo to nie interesuje, dlatego tak ważne jest to, żebyście zwracali na to uwagę. Ja też oczywiście nie mówię i tutaj neguję to, żebyście kupowali z ferm, bo gdzieś te kury trzeba kupować. To też nie jest tak, że rynek się składa tylko z małych ferm, gdzie tak naprawdę ludzie mają po parę tysięcy kur, czasami je puszczają na wybieg albo otwierają w ogóle kurnik, no bo tak się nie da. Czasami te kurniki, słuchajcie, mają po dziesięć, piętnaście, dwadzieścia tysięcy kur i to jest po prostu taki jest rynek, tak to wygląda. Natomiast ważne jest to, żebyśmy właśnie zwracali na to uwagę, żeby jakichś takich problemów z tym związanych większych nie było. To z tego, co jeszcze mogę wam doradzić, no to przede wszystkim ta rozmowa cała, tak? To, co wspomniałem, żebyście rozmawiali z tym człowiekiem. To też nie jest tak, że ten człowiek od razu wam musi to wcisnąć czy sprzedać, tylko warto jest porozmawiać, nie do końca sugerować się ceną. To nie jest tak, że jeżeli wy teraz planujecie sobie zakupić kury, to y, musicie kupić za tyle i za tyle, czy taką, czy taką rasę. Każdy, do każdego należy wybór, każdy kupuje to, co uważa i nikt nikomu nie powinien nic, nic wciskać. Także zwróćcie, słuchajcie, na to uwagę, od kogo co kupujecie. No i też bądźcie ostrożni właśnie, żebyście tutaj nie zostali oszukani. Prośba ogromna, słuchajcie, żebyście podzielili się w komentarzu i napisali, jakie wy macie zdanie, jakim zdaniem, waszym zdaniem, jakie rasy są odporne. Oczywiście też jeszcze na marginesie powiem, że to nie jest tak, że tylko te rasy, to nie jest, słuchajcie, regułą, bo może się okazać, że u kogoś na przykład padła rasa właśnie zielononóżki czy żółtonóżki, ktoś może powiedzieć, że te rasy również są słabe, jeżeli chodzi o warunki atmosferyczne, natomiast ja mówię ogólnie, jak to wygląda, nie mówię o jakichś tam wyjątkach od reguły, bo one zawsze się trafiają. Tyle ode mnie. Prośba oczywiście o łapkę i subskrypcję. Jeżeli macie jakieś pytania albo chcecie, nie wiem, coś się dowiedzieć, chcecie, żebym o czymś odcinek nagrał, bo was jakaś kwestia nurtuje, to napiszcie w komentarzu, bo tak jak wiecie, mamy już ponad tysiąc odcinków, większość tematów została wyczerpana. Ale jeżeli chcielibyście jakiś temat przypomnieć sobie, ostatnio rozmawialiśmy trochę o nieśności, wam wrzucałem odcinek, więc jeżeli teraz byście chcieli o czymś innym, to śmiało, słuchajcie, napiszcie w komentarzu pod tym filmem. Ja wszystkie komentarze, jak wiecie, czytam, na wszystkie odpisuję, staram się, no bo niektóre są takie, że no po prostu aż dziwię się, że wy takie pytania zadajecie, no ale wiadomo, każdy jest ciekawy, nie każdy wszystko wie, więc warto się pytać. Okej. Także już nie przedłużając, słuchajcie, tyle ode mnie, już wiecie, jakie rasy są odporne albo nieodporne na warunki, mam nadzieję, że po tym filmie. No i zwracajcie uwagę przede wszystkim, gdzie kupujecie, bo to jest loteria, do końca sami nie wiemy, jak te kury sobie poradzą. No i nie kupujemy kur zimą, szczególnie w małych chowach, to też taka rada ode mnie. Trzymajcie się, hej!